No witam serdecznie Pani tutaj, zaraz Aneczka, nie, Edytka, przepraszam. Tutaj sobie, nie mam imienia, a Pani Ewunia. Pani Ewuniu, już patrzymy sobie. Teraz będą do Pani przychodziły takie rzeczy związane z cyklem życia. Przepiękne rzeczy związane właśnie z cyklem życia, ale też pewne rzeczy dzieją się etapami w naszym życiu. Jedne rzeczy się kończą, drugie rzeczy się zaczynają. Przed Panią jest nauka, przed Panią jest zdawanie egzaminów bardzo dobre, przed Panią jest bardzo dobry czas, jeżeli chodzi o pracę i karierę, ale już patrzymy sobie dalej. Przepiękna jest w ogóle energia przy Pani. Pani idzie do przodu jak burza. Już patrzymy sobie, Pani Ewunia. Pierwsza karta pokazuje rozwój, działanie, bardzo dobre energie przy pracy, przy domu, przy sprawach finansowych. Karty pokazują bardzo dobry czas nawet na sprawy tutaj związane z życiem uczuciowym. Karty pokazują dom, rodzinę u Pani bardzo blisko, karierę w sensie jakichś właśnie egzaminów, pójścia do przodu. Karty pokazują kartę transformacji, czyli cały czas się Pani rozwija. Karty pokazują, yy, karty pokazują tutaj wykonanie właściwie jakiegoś domu, czy dostanie w prezencie jakiegoś domu, bo tutaj jest dom jako prezent. I no właśnie taki fajny czas spełnienia, jeżeli chodzi o miłość. Bardzo fajny, przyjemny przede wszystkim. Widzę Panią z ołówkami, z kredkami, z takimi rzeczami, czyli taki czas tworzenia przede wszystkim. Taką mam wizję, jeżeli chodzi o to. Bardzo dobry czas, jeżeli chodzi o finanse. Gdzieś w oddali będzie drobna sprawa urzędowa do załatwienia przez kobietę starszą. To chodzi chyba bardziej o Pani mamę. I też tutaj u kobiety starszej, to tak jakby przy, przy kobiecie wychodzi mi duża uwaga tutaj na nogi, na, na kręgosłup, na takie sprawy związane właśnie z biodrami. Na to trzeba tutaj właśnie uważać, jeżeli chodzi o takie sprawy. Czeka Panią droga, taki wyjazd, bym powiedziała zmiana, ale to dopiero jesienią. To te energie idą dopiero po prostu tutaj jakby jesienią do Pani, więc dość fajnie to, to też wygląda. Spójrzmy sobie dalej. Jaka runa tutaj Pani przyświeca? Już patrzymy. Runa teraz mocy działania, runa wody, seksualności, lagus, czyli ruch, komunikacja, ale też bardzo dobre rzeczy, jeżeli chodzi właśnie o porządkowanie, uporządkowywanie różnych rzeczy w sensie właśnie pozytywnym. Spójrzmy sobie dalej.
Karty pokazują przy domu, nie wpuszczać, znaczy nie widzę, żeby Pani wchodził w jakiś spór z kobietą, absolutnie tego, ale widzę, że mogą być jakieś drobne problemy tutaj idące właśnie z, od kobiety. To może być gdzieś przy rodzinie, nawet dalszej rodzinie, czy tutaj, ale Pani proszę wysłać tę energię ognia, to odblokuje, jeżeli chodzi o to. Troszeczkę uwaga u Pani na jakieś sprawy kobiece. Tutaj szczególnie jeden jajnik, na to trzeba zwrócić uwagę. Karty pokazują dziecko u Pani. Dziecko, dom, rodzinę, więc chyba Pani się tego spodziewa, więc na to trzeba tutaj zwrócić uwagę. Więc bardzo fajny, fajny czas w ogóle, w fajnym takim okresie jest Pani energetycznie, trzeba to wykorzystać bardzo, bardzo dobrze. Spójrzmy sobie, jak wyglądają karty opiekunów duchowych. No proszę, czas mobilizacji, czas walki w pewien sposób, pójścia do przodu. Te energie mocno są przy Pani, bardzo dobre i bardzo pozytywne, zatem życzę cudownego szczęścia.